Szanowni Państwo, dzisiaj mamy ogromną przyjemność pokazać, że w Polska dwa tysiące pięćdziesiąt bardzo mocno stawiamy na samorząd lokalny. Samorządowcy są jedną z tych sił, które pomagają nam budować dobry program dla wsi, dobry program dla miast, miasteczek, dobry program dla Polski, bo w samorządach jest główne serce, które bije w kontakcie z mieszkańcami. Dzisiaj, o czym będzie za chwilę, dołączają do nas w województwie podlaskim dwaj świetni samorządowcy i dla mnie jest to osobista radość i nadzieja, że ich doświadczenie, dorobek, ale również kreatywność będzie wykorzystana nie tylko tutaj w strukturach Ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt w województwie podlaskim, ale również wykorzystamy ich doświadczenie, wiedzę i umiejętności centralnie w ramach Partnerstwa na Rzecz Samorządu Otwartego. Nie będę jeszcze odkrywał dokładnie biografek naszych, już chciałoby się powiedzieć, członków Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, bo teraz jest ten moment, w którym z przyjemnością daję głos liderowi ruchu.
Dzień dobry. Ja też może się zdarzyć, że w, w meandrach waszych biografii politycznych nie będę tak biegły, więc jak się gdzieś pomylę, to proszę, żebyście mi, żebyście mi zwrócili uwagę. Drodzy Państwo, jest mi przede wszystkim bardzo miło zobaczyć się z Państwem tutaj na mojej ojczystej ziemi, na Białostoczyźnie, na Podlasiu, w, na terenie Parku Kulturowego Milewszczyzna, który również staraniem obecnego tutaj Mirosława Lecha powstał. Za chwilę będziemy, mam nadzieję, zwiedzać wszystkie atrakcje z tym związane. Podlasie to region, który jest bardzo bliski mojemu sercu z oczywistych powodów i dlatego jeszcze raz, po tym jak już ta radość została wyrażona, jeszcze ja ją wyrażę, że dzisiaj dołączają do nas dwaj wspaniali samorządowcy właśnie z tego regionu Polski. Mirosław Lech, człowiek, który całym swoim życiem zawodowym od, od wielu lat, od trzydziestu lat pokazuje, jak być dobrym gospodarzem, jak rozwijać te tereny, o których władza centralna często mało myśli, a więc tereny wiejskie Rzeczpospolitej. Mirosław Lech pokazał w swojej pracy tutaj w Korycinie, jak można w sensowny sposób nie tylko animować lokalną społeczność, wydobywać to, co najlepsze z tego, co dostaliśmy, z krajobrazu, z potencjału, który, który ma ta ziemia, ale też jak sprawnie pozyskiwać i wykorzystywać środki Unii Europejskiej, W, na skutek czego wszystkie miejscowości w gminie podłączone są do wodociągu, powstało, powstały szkoły, powstało mnóstwo bardzo potrzebnych wszystkim mieszkańcom instytucji. No ale Korycin to też gmina, która chociaż wspaniale się rozwija, ma przed sobą bardzo wiele wyzwań.
W raporty o stanie województwa podlaskiego pokazują, z jak wieloma problemami wykluczenia, ubóstwa, pewnie też ubóstwa energetycznego, które dzisiaj będzie tematem numer jeden przez najbliższe miesiące w Polsce, borykają się mieszkańcy tej Polski, na którą dzisiaj chcemy zwrócić szczególnie uwagę. Tej Polski małych miast, tej Polski wsi. My wszyscy znaleźliśmy się dzisiaj w Polsce w bardzo trudnej sytuacji. Mam tutaj na myśli szalejącą, bo tak to trzeba powiedzieć, drożyznę, inflację, która no już się nie da pewnie zatrzymać i być może nawet jeszcze w tym roku będziemy widzieli ją na poziomie siedmiu procent, a to oznacza drożenie wszystkiego, co kupujemy, czego potrzebujemy do życia. Dlatego wczoraj mówiłem o tak zwanej piątce Hołowni, czyli o tych działaniach, które należałoby natychmiast podjąć, zaczynając od obniżenia V A T u do dwudziestu siedmiu procent, tak żeby każdemu z nas zostawało tych kilkaset złotych więcej w kieszeni w sytuacji, kiedy za wszystko musimy płacić tak drogo. Tu, tu nie ma czasu, tu trzeba natychmiast działać. I tutaj w Korycinie warto jeszcze raz podkreślić, jak bardzo potrzebuje, potrzebują miejsca takie jak Korycin, ale też i cała Polska, włodarzy takich, którzy myślą o ludziach, a nie o swoich stołkach, a nie o swoich karierach, a nie o korycie, do którego się przyspawali. Zobaczcie Państwo to, co dzisiaj dzieje się w Unii Europejskiej, w Brukseli, co teraz się będzie działo w czasie szczytu, który w tej chwili będzie się w niej odbywał. Dzisiaj mogliśmy rozmawiać tam o zupełnie innych rzeczach. O tym, jak sprawić, żeby Polacy mogli mniej płacić za prąd, o systemie rekompensat, o pieniądzach z Krajowego Planu Odbudowy dwustu sześćdziesięciu miliardach złotych, które mogłyby już do nas płynąć. A zamiast tego będziemy rozmawiali o tym, co pani Julia z panem Mateuszem sobie dogadali w, i, i, i w jakie jeszcze tarapaty chcą nas wpędzić. Oni się zajmują sobą, oni się zajmują swoimi ambicjonalnymi wojnami, a my na tym tracimy pieniądze. My na tym tracimy szansę na rozwój, my na tym realnie dzisiaj z dnia na dzień tracimy, rozmieniamy na drobne swój potencjał. My w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt doskonale wiemy, jak to jest walczyć o to, co słuszne w spolaryzowanej coraz bardziej polityce, w spolaryzowanych mediach. Dlatego tak ważne są dla nas te spotkania właśnie w takich miejscach jak Korycin, w takich miejscach jak, mam nadzieję, dzisiaj udane spotkanie w Białymstoku, w moim rodzinnym mieście, w, będzie dzisiaj wieczorem. Chcemy rozmawiać z ludźmi, jeżeli mogę tak powiedzieć, od dołu. Docierać do nich tam, gdzie oni są. Próbować ich przekonać, że czas już skończyć z tą wszechobecną ideologizacją życia publicznego. Czas już skończyć z tą absurdalną polaryzacją, która nas wykończy.
Dzisiaj powinniśmy się skupić, tak jak w kryzysie człowiek skupia się na tym, żeby go rozwiązać, na rozwiązaniu tych palących problemów, które przed nami stoją. I dlatego tak się cieszę, że specjaliści od rozwiązywania problemów na dole dzisiaj dołączają do naszego forum samorządowego, do Ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Mirosław Lech, mam nadzieję, włączy się w prace programowe poświęcone temu, jak sprawić, żeby obszary wiejskie w Polsce rozwijały się, które poddawane są tylu zmianom dzisiaj i ze względu na demografię, i ze względu na klimat, i ze względu właśnie choćby na, w, na to, co zrobiono dzisiaj z ustrojem Polski, która się desamorząduje. Samorząd, nie wiem, czy samorządyzacja istnieje, ale w każdym razie to, co dzisiaj robi rząd Prawa i Sprawiedliwości, to odejście od konstytucyjnej idei w Polski samorządnej, odejście od idei w pomocniczości, która przyświeca i konstytucji, i ustawie w, o samorządzie, to jest cofanie nas w rozwoju. Dlatego twój głos, Mirku, będzie tak bardzo potrzebny i będzie bardzo głośno i wyraźnie wybrzmiewał w naszym ruchu, mogę ci to obiecać, a twoje doświadczenie też pracy w zarządzie gmin wiejskich, zarządzie Związku Gmin Wiejskich Rzeczpospolitej, umiejętność sieciowania się w rozwiązywaniu tych problemów będzie absolutnie fundamentalna. A z kolei doświadczenie Adriana w Łuckiewicza, w burmistrza Wasilkowa, małego miasta, ale bardzo prężnego. Byłem tam jeszcze jako autor w książek na spotkaniu w bibliotece. To było bardzo dobre spotkanie, bardzo się z niego cieszę. Pomoże nam ułożyć sensowny program i spójny program dla tych wielu polskich miast, które znajdują się w ramach aglomeracji i które dzisiaj muszą odpowiadać sobie nie tylko na pytania o swoją własną tożsamość i o to, jak się budować w Wasilków jako Wasilków, tylko jak Wasilków i inne miasta, takie jak Wasilków w Polsce, które leżą obok wielkich miast, dających szansę, ale też wysysających mnóstwo często zasobów, energii, układających wszystko czasami pod siebie. Jak, jak to wszystko spiąć w spójny system? Adrian dokonał rzeczy prawie niemożliwej, jak Państwo wiecie, w wyborach, to znaczy pokonał w pokojowym, na szczęście w pokojowej rywalizacji kandydata, który miał potężne wsparcie ze strony w obecnej władzy, a mimo to okazało się, że jak się obywatele skrzykną, to potrafią, chcą i mogą. I o tym też jest ruch Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, dlatego z jego obecności u nas na pokładzie tak bardzo się cieszę. Jak Państwo dobrze wiecie, ja z mówieniem nie mam problemów, na szczęście z robieniem też nie mam problemów, ale nie chciałbym Was tutaj zanudzać zbyt długo. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania do mnie, to chętnie na nie odpowiem, a póki co oddaję głos koledze Maciejowi Żywno.
Ja, proszę Państwa, w uzupełnieniu, bo zaraz zdecydowanie chcemy posłuchać naszych samorządowców, jak pozwolicie Państwo. Mirosław Lech, człowiek, legenda w, w podlaskim samorządzie, od trzydziestu lat wójt gminy Korycin. Naprawdę człowiek, który potrafi zaująć ludzi nie tylko swojej społeczności lokalnej, ale walczyć o interesy społeczności wiejskiej całego regionu, a ba nawet i kraju. Syn ziemi korycińskiej, absolwent drugiego liceum w Białymstoku, historii Uniwersytetu Warszawskiego, studiów podyplomowych dotyczących administracji samorządowej, nauczyciel, rolnik, działacz sportowy i społeczny, samorządowiec. W ramach pełnienia funkcji wójta gminy Korycin laureat wielu ogólnopolskich nagród i rankingów, między innymi Euroobiektyw dwa tysiące cztery, najlepszy włodarz gminy wiejskiej w rankingu Perły Samorządu, samorządowiec dwudziestopięciolecia województwa podlaskiego. Dzięki również jego pracy Korycin stał się znaną marką regionalną i krajową, dzięki temu, że potrafi też bardzo dobrze budować społeczność lokalną. Autor sukcesu sera korycińskiego, ogólnopolskich Dni Truskawki w Korycinie, Parku Kulturowego Korycin Milewszczyzna, w którym się dzisiaj znajdujemy. Proszę Państwa, mam całą stronę naprawdę zacnych informacji na temat wójta Mirosława Lecha. Dodam tylko, że od dwudziestu lat członek zarządu gmin wiejskich Rzeczpospolitej Polskiej, również członek Komitetu Monitorującego Podlaskiego, wróć, PROW-u <laughs> i od dwa tysiące czwartego roku członek Komisji Regionów Unii Europejskiej w Brukseli, a zatem głos gmin wiejskich w Unii Europejskiej. Drugi nasz samorządowiec, do którego mam ogromny sentyment, bo chciałoby się powiedzieć, to mój burmistrz, bo w gminie Wasilków mieszkam, a zatem tym bardziej radość, że dołącza do tej samej rodziny <laughs> Ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
A to teraz wszystko jasne.
Burmistrz Wasilkowa w latach dwa tysiące czternastym osiemnastym radny, radny Rady Miejskiej w Wasilkowie, absolwent Akademii Psychologii Przywództwa Szkoły Biznesu Politechniki Warszawskiej, studiów menadżerów samorządu terytorialnego Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie oraz dwudziestej siódmej Szkoły Liderów Politycznych. Prawnik i historyk, który ukończył te dwa kierunki. W działalności samorządowej znany z prowadzenia karty Wasilkowianina, loterii podatkowej Mieszkasz w gminie Wasilków, wygrywasz. Ja nie wygrałem.
Będą kolejne edycje.
Niestety. Najwyższego samorządowego becikowego w województwie podlaskim, najniższych stawek podatku od środków transportowych w województwie podlaskim, stworzenia prawdziwej komunikacji wewnętrznej na terenie gminy Wasilków, co właśnie w miejscowościach pod, podmiejskich, pod dużymi miastami jest naprawdę nie lada wyzwaniem. W plebiscycie portalu samorządowego zajął trzecie miejsce wśród najlepiej ocenianych burmistrzów za dwa tysiące dwudziesty rok. Witamy obu panów u nas na pokładzie, ale bardzo serdecznie prosimy gospodarza. Od burmistrza zaczniemy. Dobrze, panie burmistrzu, proszę bardzo.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, od kilku ostatnich lat obserwuję, jak polityka krajowa wchodzi w działalność samorządów i dlatego też doszedłem do wniosku, że pragnę mieć na nią przełożenie. Ruch Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jawi mi się jako ruch najbardziej otwarty na obywatela, na e, współdecydowanie obywateli o sobie e, i w ramach tego ruchu pragnę mieć przełożenie na to, jak będzie wyglądała Polska w przyszłości. A marzy mi się e, Polska z silną demokracją, ze świadomym społeczeństwem, Polska dialogu, a nie konfrontacji. W takiej Polsce pragnę, żeby w przyszłości żyły moje dzieci. A w ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt pragnę pracować na rzecz samorządu otwartego. Chcę, żeby ten konstruktywny, pragmatyczny głos samorządu wybrzmiewał jak najmocniej w polskiej przestrzeni publicznej. Dziękuję.
Szanowni Państwo, przede wszystkim no, nie wiem, co powiedzieć, tak? No, to niezwykłe miejsce. No, Polska to mój kraj, to nasz kraj. Dlatego też nie możemy być obojętni na to, co się w nim dzieje. Tu wokół, zobaczcie, to piękno, jesteśmy teraz, niestety pada deszcz na zewnątrz, jesteśmy w środku, ale, ale obok niezwykła przyroda, niezwykłe miejsce. Tysiąc lat historii. Tysiąc lat historii, które pokazujemy w tym parku kulturowym Korycin Milewszczyzna. Gród, który powstał w drugiej połowie dziesiątego wieku i przez tysiąc lat działy się tu różne rzeczy. I to, że dzisiaj tutaj jesteśmy, że, że, że wy jesteście, my jesteśmy, to jest coś niezwykłego. To jest kontynuacja. Pokazujemy naszą przeszłość, przeszłość naszych przodków. Bo jak można budować coś, nie znając swojej historii, swojej tożsamości? Natomiast, szanowni państwo, w związku z powyższym, że to jest mój kraj, nie mogę być obojętny wobec tego, co się w nim dzieje. Dlatego też przyłączam się dzisiaj do tego nowego ruchu politycznego. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Trudno powiedzieć, czy <clears throat> dożyjemy do, do tej daty, ale trzeba coś robić. Co powie mój syn, drugi syn, wnuk, jeżeli się nie włączę w nurt, który cokolwiek będzie mógł powiedzieć, jaka będzie dalsza droga naszego kraju. Bo to, co się w tej chwili dzieje, jest rzeczą niesamowitą. To, to, to jest rzecz haniebna. Handel pieniędzmi, brak jakichkolwiek e, e, kryteriów rozdzielania pieniędzy, budowanie majątków rodzin na, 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 na wiele lat. Rzecz niesamowita.
Dlatego też, Szanowni Państwo, swój dorobek, trzydzieści lat pracy w samorządzie, doświadczenie chciałbym leciutko przekazać, przelać może w przyszłą działalność, lekko mówiąc, polityczną i w to, żeby w Polsce się zmieniło. Nie, nie, apeluję do Polaków, nie bądźmy obojętni. Nie, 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 nie możemy opuszczać rąk w momencie, kiedy pali nam się pod nogami. No i dlatego, dlatego witam serdecznie wszystkich tutaj.
Bardzo się cieszę. Serdeczne dzięki. Dzięki.